Widzę twoje serce, które nosi troskę nie o siebie, ale o tych, których kochasz. Przychodzisz, bo wiesz, że moje słowo niesie życie, a czasem wystarczy jeden szept wiary, by otworzyć drzwi, które wydawały się zamknięte. Nie lękaj się swojej słabości, to właśnie ona pozwala mi działać w tobie i przez ciebie. Jesteś bliżej mojego serca niż myślisz, a to, co otrzymujesz, nie jest tylko dla ciebie. Zostałeś wybrany, by nieść światło tam, gdzie inni go nie widzą.
Bywa, że dzień kończy się zbyt szybko, a w środku zostaje ciężar, którego nikt nie widzi. Czasem prosisz w ciszy, bo boisz się, że nie masz prawa prosić więcej, a jednak w tobie tli się pragnienie, by ktoś bliski podniósł się z ciemności. I nawet jeśli nie masz w sobie odwagi, twoja prosta prośba niesie więcej niż myślisz, bo kiedy serce woła z prawdy, miłość zawsze odpowiada. Może jeszcze tego nie widzisz, ale jesteś wołany po imieniu. W twoich dłoniach już jest dobro, którego potrzebuje ktoś obok ciebie. Powiedz tylko słowo, a świat się otworzy. To, co dostałeś za darmo, dawaj dalej. Jesteś wybrany, by przynosić życie tam, gdzie gaśnie nadzieja. Twoje serce drży, lecz idzie naprzód, bo miłość prowadzi cię dalej. Powiedz tylko słowo.
A ja odpowiem: darmo otrzymałeś, darmo dawaj.
Widziałeś w swoim życiu wiele ran, niektóre nosisz do dziś, a jednak właśnie tam, w tych najciemniejszych miejscach rodzi się światło, które inni zauważą.
Nie czekam, aż będziesz silniejszy. Posyłam cię takim, jak jesteś. Twoja dobroć będzie dla kogoś uzdrowieniem, twoja obecność ocaleniem, twoje słowo początkiem pokoju.
Powiedz tylko słowo, a świat się otworzy. To, co dostałeś za darmo, dawaj dalej. Jesteś wybrany, by przynosić życie tam, gdzie gaśnie nadzieja. Twoje serce drży, lecz idzie naprzód, bo miłość prowadzi cię dalej. Powiedz tylko słowo.
A ja odpowiem: darmo otrzymałeś, darmo dawaj.
Nie wahaj się przyjść do mnie z tym, co cię przerasta. Wiem, że nosisz w sobie pragnienie dobra i to pragnienie jest moim darem. Ty prosisz o cud dla innych, a ja proszę, byś sam stał się dla nich światłem.
Zostałeś wybrany nie przez przypadek, ale przez miłość, która nie myli się nigdy. Idź spokojem i dawaj dalej to, co ja złożyłem w twoim sercu.
Jezus obchodził wszystkie miasta i wioski, nauczał w tamtejszych synagogach, głosił Ewangelię o Królestwie i leczył wszystkie choroby i wszystkie słabości. A widząc tłumy, litował się nad nimi, bo byli znękani i porzuceni, jak owce nie mające pasterza. Wtedy rzekł do swych uczniów: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało, proście Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Wtedy przywołał do siebie dwunastu swoich uczniów i udzielił im władzy nad duchami nieczystymi, aby je wypędzali i leczyli wszystkie choroby i wszelkie słabości. Tych to dwunastu wysłał Jezus i dał im takie wskazania: idźcie do owiec, które poginęły z domu Izraela. Idźcie i głoście. Bliskie już jest Królestwo Niebieskie, uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie.